Centrum Edukacyjne S-cool. Więcej niż kurs.
Metoda Teddy Yeti zakłada naukę angielskiego przez zabawę, dzięki czemu dzieci uczą się z przyjemnością, poznając piosenki, rymowanki i historyjki. Szczególny nacisk kładziemy na komunikację, dlatego wykluczyliśmy z zajęć wszelkie czasochłonne ćwiczenia, takie jak kolorowanki, dzięki czemu przez dziewięćdziesiąt procent zajęć to dzieci zabierają głos. Nasi kursanci od początku uczą się zwrotów w kontekstach i powtarzają je pełnymi zdaniami. Naszym celem nie jest nauczanie dziecka słówek. My idziemy o krok dalej, aktywizujemy dzieci do mówienia, a baza słówek to tylko narzędzie. Uczymy kursantów pełnych zwrotów i konstrukcji oraz tworzymy im sytuacje, w których mogą je wykorzystać. Podczas zajęć z dziećmi metodą Teddy Yeti pojawiają się nawet specjalne atrybuty, takie jak latający dywan czy magiczny mikrofon. Już po kilku tygodniach zajęć rodzice widzą efekty nauczania.
Centrum Edukacyjne S-cool. Więcej niż kurs.